Nie tyle głosowania nad samą umową Mercosur, co nad wotum nieufności wobec Ursuli von der Leyen stały się politycznym sprawdzianem. Pozorny sprzeciw i poszukiwanie mniejszości blokującej to nic wobec dzisiejszego głosowania, bo pomimo skierowania sprawy do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej kluczowe jest to, co działo się z samą Ursulą von der Leyen.
We will vote first.
Najpierw będziemy głosować nad projektami rezolucji w sprawie wniosku Trybunału Sprawiedliwości o wydanie opinii w sprawie zgodności z traktatami proponowanej umowy o partnerstwie Unia Europejska-Mercosur oraz przejściowej umowy handlowej.
Kiedy wydawało się, że można odetchnąć, bo kraje członkowskie zamiast wdrażać postanowienia umowy Mercosur będą musiały poczekać na orzeczenie TSUE, Rada Unii Europejskiej zadecydowała o jej tymczasowym wdrożeniu. Decyzja Rady Unii Europejskiej już przesądza tymczasowe stosowanie umowy. Wystarczy zgoda co najmniej jednego kraju Mercosur.
Wniosek do TSUE niczego już nie zatrzyma. Rada Unii Europejskiej już przesądziła tymczasowe stosowanie umowy z Mercosur. Poniżej treść artykułu 3 decyzji Rady z 9 stycznia 2026. Artykuł 3. Punkt 1. Do czasu wejścia w życie umowy przejściowej w sprawie handlu stosuje się ją tymczasowo. Między Unią z jednej strony, a co najmniej jednym państwem sygnatariuszem Mercosur z drugiej strony, zgodnie z artykułem 23 punkt 3 umowy przejściowej w sprawie handlu.
Właśnie dlatego kluczowe było dzisiejsze głosowanie w sprawie wotum nieufności dla mocno naciskającej na szybkie wprowadzenie w życie Mercosur przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Wygrane dla samej zainteresowanej.
Dzisiaj Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe i Lewica de facto poparły stosowanie umowy z Mercosurem, bo to właśnie Ursula von der Leyen realizuje ten plan Niemiec bez zgody Parlamentu Europejskiego.
UrsulaVonDerLeyen, pomimo tego, że umowa Mercosur została odesłana do TSUE, jest gwarancją dla Niemców tego, że ustawa w sposób tymczasowy zostanie wdrożona do czasu rozpoznania wniosków przez TSUE. Także Niemcy bronią von der Leyen. Bronią von der Leyen niestety posłowie z Polski z koalicji 13 grudnia, czyli z Koalicji Obywatelskiej.
Mercosur stwarza poważne ryzyko nieuczciwej konkurencji dla polskich i innych europejskich rolników, którzy wzięli sprawy w swoje ręce i blokują europejskie stolice. Dziś Berlin, wcześniej Paryż czy Strasburg.
To jest szczyt hipokryzji. Wczoraj niby w obronie rolnictwa, europejskiego rolnictwa, polskiego rolnictwa, także polscy posłowie z EPL-u głosowali za tym, żeby skierować do TSUE zbadanie zgodności z prawem tej umowy. I tak jak wczoraj rozmawialiśmy, dzisiaj to było faktyczne sprawdzam, jakie są prawdziwe pobudki, jak się zachowa ta większość parlamentarna.
Faktyczne sprawdzam rzuca ponure światło na Ministerstwo Rolnictwa w rządzie Donalda Tuska, które parafrazując jest przeciw Mercosur, a nawet za Ursulą von der Leyen.